Halo, halo. Jeden. Powodzenia! Się oderwała z reszty grupy. Przed nami kolejny. Tu biegnie czołówka. Tomek, Tomek Boguś tutaj mikro. Wspaniale, Tomi, dobrze. Tempo trzymaj.
Bardzo dobrze się biegło, trasa bardzo znana po bulwarze, prosto, szybko, myślę, że wspaniale.
A po raz pierwszy tutaj na Sylwestrowym?
Tak, po raz pierwszy na Sylwestrowym na pewno wrócę.
Super.
Będzie lepiej.
Jeszcze raz brawa dla dziewczyn.
To już za nami siódma edycja biegu sylwestrowego. No miejsce szczególne, bulwar nadmorski w Gdyni. Podsumowanie, koniec roku, czyli takie zakończenie na wesoło, na sportowo. Jestem przekonany, że no blisko czterystu zapisanych zawodników, ponad trzystu pięćdziesięciu, którzy ten bieg ukończyli. Towarzyszyła nam fajna, jak zawsze, atmosfera. Też oczywiście był motyw sportowy, czyli najlepsze czasy, najlepsi biegacze, najlepsze przebrania, czyli taka pełna gama tej dobrej energii, z której Gdynia słynie i myślę, że tak już pozostanie, także się bardzo cieszymy już w tym miejscu. Serdecznie zapraszamy na kolejne edycje. W tym miejscu również chciałbym podziękować naszym tutaj y, współorganizatorom, firmie y, Chodzę z Kijkami, y, O P E C Gdynia, Gdyńskie Centrum Sportowe, Parkrun Gdynia, y, dzięki którym tą, tą imprezę mogliśmy na takim fajnym y, poziomie przeprowadzić.
Kilometrów w pięknej,
Jak się biegło?
Jestem tutaj już drugi raz i biegło się wspaniale.
wspaniałej atmosferze. Bardzo wam za to dziękujemy.
Trasa równa, piękny widok. Gdynia to piękne miasto.
Teraz zapraszamy na, na...
Pozdrawiam.
No, bardzo fajnie się biegało. Mój pierwszy bieg sylwestrowy, także jestem bardzo zadowolony.
Biegło się fantastycznie. Ym, Co prawda nie pobijam swego rekordu życiowego, ale myślę, że impreza jest naprawdę przednia i zapraszam wszystkich, którzy uwielbiają mm, biegać y, do takiej fajnej, świetnej zabawy.
Brawo, brawo, brawo! Nasi zawodnicy, nasi biegarze tutaj pięknie idą. Jest tutaj, patrzę, Leszek Goździewicz.